Chcielibyśmy włączyć Państwa do tej akcji, jaką jest rozbudowa placu zabaw, żeby stał się on jeszcze piękniejszy, żeby wszyscy, którzy tutaj przyjeżdżają, mieli jeszcze więcej radości. Zapraszamy.
Zachęcamy Państwa do głosowania w budżecie obywatelskim województwa łódzkiego.
Plac zabaw w Sokolnikach Lesie nie jest placem lokalnym. Tutaj przyjeżdżają tysiące osób z całego kraju. I jest to cudowne połączenie inicjatywy mieszkańców i inicjatywy urzędów. Głosowanie w budżecie obywatelskim trwa do 30 czerwca. Bardzo prosimy, żeby Państwo głosowali, a głosować mogą wszyscy, nawet niemowlęta.
Wystarczy wejść na www.bolockie.pl i wybrać z puli wojewódzkiej Krainę Baśni 026.
Również numer 026 nosi drugi projekt, który jest w puli subregionalnej. Ten numer to jest EUO 026, Kraina Dziecięcej Radości.
Zachęcamy Państwa do głosowania i prosimy także o poinformowanie wszystkich najbliższych, znajomych. Każdy głos się liczy. Im więcej nas, tym lepiej.
Jedna osoba może zagłosować na oba projekty. Nawet należy zagłosować na oba projekty.
Pamiętajmy o tym, że Państwa głosy mają moc.
Razem możemy spełnić dziecięce marzenia, bo wszystko jest w naszych rękach.
Bo wszystko jest w naszych rękach.
Artlist.io.